Słuchacie Państwo podcastu Studia Nagraniowego Obornickiego Ośrodka Kultury.
Zapraszamy do wysłuchania audycji Oborniki Śląskie – wędrówki historyczne. Część pierwsza. Kurort. Przed mikrofonem Bogusław Wróbel.
Najstarszy dokument wspominający o istnieniu na terenie obecnych Obornik Śląskich jakichkolwiek zabudowań nosi datę tysiąc trzysta piątego roku. Określa on miejscowości zobowiązane do płacenia dziesięciny kościołowi, a wśród nich wymieniona jest Obora. W czternastym wieku Oborniki były własnością biskupstwa wrocławskiego, a później księcia oleśnickiego Konrada pierwszego. Książę swoich najlepszych rycerzy nagradzał lennami. Lenno obornickie otrzymał Gunczelin Kalow, a po wygaśnięciu jego rodu w szesnastym wieku przeszło ono w ręce bogatej i wpływowej wówczas rodziny Köslik. We wrześniu tysiąc pięćset piętnastego roku lenno zostało przekształcone we własność i kilka lat później bracia Jan, Marcin i Jerzy Köslik podzielili miejscowość między siebie. Powstały Oborniki Górne i Oborniki Dolne. Przez stulecia miały one coraz to innych właścicieli, aż do tysiąc siedemset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy to Oborniki Dolne zostały sprzedane ówczesnemu właścicielowi Obornik Górnych, a był nim Wolf von Koschembahr, i ponownie stały się jedną miejscowością. Kilkanaście lat później, w maju tysiąc siedemset pięćdziesiątego szóstego roku, wdowa Johanna Eleonora von Koschembahr sprzedała całą miejscowość pochodzącemu ze środkowej Frankonii Karolowi Gottliebowi Schaubertowi. Wywodził się on z rodu bogatych, ambitnych kupców, którzy chcieli wejść na wyżyny społeczne, a jedyną możliwością uzyskania tytułu szlacheckiego było wówczas posiadanie własnej miejscowości. Tytuł szlachecki rodzina Schaubertów uzyskała jednak dopiero sto lat później, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku. Karol Gottlieb zmarł w wieku siedemdziesięciu dwóch lat, a Oborniki przeszły w ręce jego syna Karola Wolfganga Schauberta. Karol, kontynuując rodzinne tradycje kupieckie, był człowiekiem o bardzo szerokich zainteresowaniach. Przez jakiś czas mieszkał w Amsterdamie, bywał w Stanach Zjednoczonych, zwiedził wiele krajów Europy i to prawdopodobnie podczas pobytu w Czechach zainteresował się modnym wówczas wodolecznictwem. Pomysłodawcą leczenia uzdrowiskowego i spa był wówczas Vincent Priessnitz z Grafenbergu, obecnie Jesenik w Czechach przy granicy z Polską. Sławę zdobywało także wówczas leczenie wodą metodą Kneippa, kapelana klasztoru w Wörishofen w Niemczech. Budowę zakładu wodoleczniczego, który miał być zalążkiem przyszłego obornickiego kurortu, rozpoczęto w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku na porosłym lasem terenie zwanym Sittenwald. Wcześniej zlecono też analizę wód ze znajdujących się w pobliżu źródeł Wolfganga i Karola. Analiza potwierdziła, zgodnie z ówczesnymi kryteriami, ich przydatność leczniczą.
Opinię wody o największych walorach, zalecanej również do kuracji, zyskała też woda ze źródła Felicji. To źródło znajdowało się w okolicach współczesnej ulicy Nowowiejskiej. Kolejnym etapem było wybudowanie w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku domu zdrojowego i łazienek z urządzeniami parowymi do uzyskiwania wyciągu z igieł sosnowych. Wśród zabiegów wodoleczniczych były kąpiele sosnowe, kwasowęglowe i siarkowe, a także masaże podwodne, natryski i okłady borowinowe. Wokół zakładu wodoleczniczego wzniesiono w następnych latach kilka budynków pomocniczych i leśną gospodę. Ale to już organizował kolejny spadkobierca dóbr obornickich, Gustaw Schaubert, radca prawny i starosta powiatu średzkiego. Zadbał również o powiększenie parku zdrojowego oraz wytyczenie tras spacerowych i punktów widokowych, Grzybek i Belweder. Grzybka już nie ma, obecnie Grzybkiem nazywa się ówczesny Belweder, pewnie tak już zostanie. W latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć powstała nowa siedziba Schaubertów, istniejący dotąd pałac według projektu Grapowa. Szybki rozwój miejscowości zapewniło poprowadzenie przez Oborniki w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku linii kolejowej Wrocław-Poznań. Weekendowe pobyty stały się modne wśród mieszkańców Wrocławia, w niektóre dni przyjeżdżało ich tutaj nawet około trzech tysięcy. A dodatkowym wydarzeniem, które zwróciło uwagę na Oborniki, była epidemia cholery, która nawiedziła Wrocław w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku. Gazety informowały o licznych zachorowaniach i wielu zgonach. Epidemia spowodowała wówczas śmierć prawie pięciu tysięcy osób w samym Wrocławiu. W Obornikach, gdzie swoich bliskich wysłało wielu wrocławskich notabli, nie zachorował nikt. Dodatkową sławę przyniósł Obornikom jeden z najbardziej swego czasu znanych śląskich poetów, Karol Edward Holtej. Po wczesnej śmierci matki wychowywał się pod okiem swojej leciwej już wówczas ciotki, baronowej Marianne von Arnold, z którą często bywał w należącym do jej rodziny pałacu w Wielkiej Lipie. Z czasem pałac musiał zostać sprzedany, a Karol został wysłany na naukę gospodarowania do Schaubertów, do Obornik. Niewiele z tego wynikło. Od momentu ujrzenia na scenie genialnego aktora niemieckiego Ludwika Devrienta, młody Holtej marzył już tylko o karierze artystycznej i choć aktorem był słabym, to recytatorem ponadprzeciętnym. Ponadto dużo pisał, w tym liczne utwory teatralne, jak choćby dramat Stary Wódz, oparty na epizodzie z życia Tadeusza Kościuszki. Zasłynął zwłaszcza występami w Teatrze Pałacowym w Gorzanowie i ślubem ze znaną wówczas berlińską aktorką Louise Roger. Z czasem pisał coraz więcej, między innymi do założonego przez siebie Gońca Obornickiego, rocznika niemieckich epilogów czy niemieckich szkiców o poezji, literaturze, sztuce i teatrze. Na początku tysiąc osiemset osiemnastego roku Holtej kupił w Obornikach niewielki dom z sadem, nieistniejący już, gdzie przez jakiś czas mieszkał ze swoją opiekunką, baronową Arnold i poślubioną w obornickim kościele żoną.
I choć w starszym wieku prawie już w Obornikach nie bywał, zmarł w klasztorze Bonifratrów we Wrocławiu, to jednak związki z tą ziemią pozostawiły trwały ślad w jego twórczości, a jego pomniki stanęły zarówno w Obornikach, jak i we Wrocławiu. W międzyczasie Oborniki stawały się coraz bardziej popularnym ośrodkiem kuracyjno-turystycznym. Goście przyjeżdżali nie tylko z najbliższej okolicy, ale także na przykład z Poznania, Łodzi, Berlina, Weimaru, Lipska, a nawet Nowego Jorku. Pierwszym większym zakładem opiekuńczo-leczniczym był założony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku prywatny psychiatryczny zakład opiekuńczy i leczniczy doktora Kleutgena. Kleutgen był znanym wrocławskim psychiatrą, wykupił on sąsiadujące ze sobą budynki w centrum Obornik. Był tam pensjonat dla kuracjuszy i zakład zamknięty dla chorych na choroby psychiczne i nerwowe. O popularności zakładu Kleutgena świadczy fakt, że w ciągu dziesięciu lat przewinęło się przez niego około półtora tysiąca kuracjuszy. Później zakład przejął doktor Sprengel. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku powstało w Obornikach kolejne sanatorium dla nerwowo i psychicznie chorych, kierowane przez doktora Manna, profesora psychiatrii we Wrocławiu. Sanatorium początkowo nosiło nazwę Paulinenhof, następnie Felicienquelle, a nazwę nadało wspomniane już źródło Felicji. Było przeznaczone dla osób w podeszłym wieku. W tysiąc dziewięćset szóstym roku otwarto kolejne sanatorium, które z czasem jako wzgórze Fryderyka, Friedrichshöhe, stało się ozdobą miejscowości. Wzniósł je na terenie swojej posiadłości w pobliżu górującego nad Doliną Wiatraka znany ówczesny lekarz i popularny działacz polityczny doktor Fritz Köbisch. Sanatorium przeznaczone było przede wszystkim dla kuracjuszy z ogólnym wyczerpaniem oraz zmianami psychicznymi okresu starczego, pochodzącymi przede wszystkim z zamożnych wrocławskich rodzin. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku doktor Kontny na terenie dawnej cegielni w lesie, w pewnej odległości od centrum miasta, wybudował nowoczesne jak na owe czasy sanatorium leśne, Waldsanatorium, przeznaczone dla chorych na gruźlicę i inne przewlekłe choroby płuc. Dwa domy, opiekuńczy i wypoczynkowy, prowadziły w Obornikach Śląskich także siostry Boromeuszki z Trzebnicy. Po zakończeniu drugiej wojny światowej te obiekty, których nie zniszczyli bezmyślnie stacjonujący na ruskiej górce Rosjanie, przejęło przedsiębiorstwo państwowe Polskie Uzdrowiska. Już w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku rozpoczęła funkcjonować tu filia uzdrowiska Szczawno-Zdrój. W związku z tym, że dotychczasowe źródła nie spełniały nowych wymagań dotyczących wód zdrojowych, postanowiono o skoncentrowaniu się na leczeniu chorób płuc. Rok później w przedwojennym Wald Sanatorium powstało sanatorium leśne przy ulicy Trzebnickiej, obok obecnego Urzędu Miasta. Zorganizowano sanatorium imienia Marchlewskiego, następnie sanatorium dziecięce Szarotka przy drodze do Kuraszkowa i sanatorium imienia Waryńskiego przy Trzebnickiej dwadzieścia siedem.
W kwietniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku scalono je w Państwowy Zespół Sanatoriów Przeciwgruźliczych, czwarty co do wielkości w Polsce. Wkrótce ilość leczonych w Obornikach pacjentów przekraczała dwa tysiące rocznie. Z czasem zachorowania na gruźlicę zostały w dużej mierze opanowane i sanatoria uległy przekształceniu w Wojewódzki Zespół Szpitalno-Sanatoryjny Chorób Płuc. W jednym z budynków przy Urzędzie Gminy utworzono na jakiś czas szpitalny oddział chorób wewnętrznych, a w budynkach sanatorium imienia Waryńskiego zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy. Obecnie jedyną placówką leczniczą pozostało dawne sanatorium leśne, przekształcone w placówkę zamiejscową Dolnośląskiego Centrum Chorób Płuc z Wrocławia. Pozostałe sanatoria zostały przekształcone w zakłady opiekuńcze, sprzedane lub po prostu niszczeją.
Po historii Obornik Śląskich oprowadzał nas regionalista, pisarz i redaktor naczelny czasopisma Eksplorator Bogusław Wróbel. Ciąg dalszy w następnym odcinku. Do usłyszenia.